Osikowa Dolina to nie tylko warsztaty dla dzieci, ale również zestawy kreatywne i surowce z wiórków drewna osikowego, które polecamy nie tylko dla dzieci, ale również dla dorosłych, dla różnego rodzaju hobbystów, florystów i wielu innych pasjonatów sztuki rękodzieła. Zestawy kreatywne, które opracowane są na, między innymi na warsztaty, to um, przede wszystkim tematyczne jesienne wzory, czyli mamy sowy, jeżyki, ale mamy też linię patriotyczną. Robimy orły patriotyczne i kokardy narodowe. Oczywiście jest też linia Bożego Narodzenia, zaczynająca się od um, bombek, ale poprzez Mikołaje i choinki, ale również niezwykłe osikowe anioły szczęścia. Mamy też um, tematy całoroczne, poczynając od postaci zwierząt, takich jak pieski dalmatyńczyki czy popularne pingwiny. A oczywiście na Wielkanoc robimy wielkanocne kurczaczki, jajka, zajączki, jak również owieczki. Te wszystkie zestawy kreatywne są przygotowane w ten sposób, że zawierają niezbędne elementy do wykonania, elementy drewniane, elementy z wiórków drewna osikowego do wykonania danej pracy, ale jak również zawierają też instrukcje. W środku jest taka instrukcja graficzna, gdzie pokazujemy, jak krok po kroku przykleić poszczególne elementy, jak stworzyć daną postać. Mamy też oczywiście same surowiec, jeżeli ktoś kreatywnie chce wykorzystać, do włas-, zrealizować własne pomysły, zapraszamy do zakupów materiałów, które są przygotowane w różnej formie poprzez różnego rodzaju kolorowe płatki z drewna osikowego, jak również paski w różnej formie, które można wykorzystać do własnego artystycznego dzieła, własnej realizacji. Dla osób wybranych na prezenty polecamy zestawy kreatywne premium, gdzie są tutaj zgromadzone wszystkie materiały, jak również pędzelki, kleje, tak, że jest to gotowy prezent, szczególnie na Boże Narodzenie. Myślę, że będzie bardzo atrakcyjny, tym bardziej, że z naszego doświadczenia wynika, że dzieci, jeżeli zrobią własne prace, one się cieszą przez długie lata ich uznaniem i goszczą w ich pokojach.